O, co to mam za eliksir? Natychmiastowej ciemności. No niestety mamy ten. Jak dobrze wykorzystać...
Tak bezpieczniej, ale widać nasze ślady na śniegu.
Aha. Czyli nie za wiele nam pomoże. Łódź. Gdzie ja mam iść? Oki. Tu sobie postoję, poczekam, aż mi się pelerynka yy, wtenteguje. A, włóż się!
Wszędzie są ślady i znaki. Mugolaki chowają się w każdej dziurze w tym lesie. Możecie...
Gdzie ja mam iść?
Skąd mam wiedzieć, ilu ich tu jest? Jakby to było...
Tutaj. Okej. Pierwsza dziura, do jakiej trafię. Fuck. Prawie na nich wpadłam. Nie no, tak totalnie. Muszę się gdzieś ukryć. Shit. Szlak! Już? Lepiej? Nie trafcie mnie, proszę, nie trafcie mnie tylko. Bo ja stąd nie ucieknę.
Pokonamy ich!
Hermiona, co ty robisz? Nam nie chodzi o walkę. Nam wcale, Hermiona, nie chodziło o walkę. A ty się tak wkopałaś totalnie. Czemu mam wrażenie dziwne, że jesteśmy na samym początku? No może nie jesteśmy. Może faktycznie. A jak myślicie, czy Dolina Godryka to było takie Hogsmeade? Auć. Ale czad. Słychać ten, słychać kolendy w domach, jak się stanie blisko drzwi. A my tu chyba na cmentarz, co nie? Przeszukaj cmentarz, by znaleźć grób rodziców Harry'ego. Rozejrzyjmy się, gdzie ten grób jest. To będzie ten, bo wygląda na w miarę nowy. Co nie?
No właśnie, wiedziałam.
Ostatnim wrogiem, który będzie zniszczony, jest śmierć.
Auć.
Harry? Spójrz na to! Na pewno widziałam już ten symbol.
Xenophilius Lovegood miał go na weselu.
Przypadek? Nie sądzę.
Ktoś nas obserwuje. Przy bramie.
Chodźmy za nią. Coś mi mówi, że powinniśmy.
To chyba zły pomysł.
Też tak sądzę, ale trudno. Dobra, chodźmy za Bathildą. Aha, to co, nagle mogę już być bez peleryny? To nasz dom! Patrzcie. Dom Harry'ego. No dobra, idziemy, śledzimy tajemniczą damę. Nie możemy założyć peleryny niewidki. Bo ona nas już widziała, więc to mijałoby się z celem. Ale ci, którzy znają książkę, wiedzą, że niestety to nie jest Bathilda. Tu idzie do domu?
Pani jest Bathilda, prawda?
Harry.
Hermiono, to Bathilda Bagshot, znała Dumbledora. Może nawet mieć miecz.
Jest w niej coś dziwnego.
Zaprasza mnie na górę.
Harry!
W porządku, zostań tutaj. Jestem Harry. Harry Potter?
Ona wie. No właściwie nie ona, tylko... Tylko kto?
Ma pani coś dla mnie? Czy Dumbledore coś zostawił?
Ale to jest creepy, matko. Jak będę z tym walczyć?
A!
Daremnie wszystkie próby ataku. Co to znaczy? Tyle? Okej. Dobra, rzucajmy drętwoty. Na możliwe sposoby. Dobra. A, to jest proste. Hej, czemu to jest proste? Do pokoju dla dzieci mnie wypchnęła teraz? O nie, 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 nie. Czemu ja nie mogę tutaj autocelować? Może to jest ta trudność tego zadania, żeby nie celować automatycznie. Dobra, ona się już zmyła stąd, czy nie? Jeszcze nas będzie atakować? <gasps> Wow! Nagini! Skubańcu zakichany. Auć. Czemu ona... Zaraz sobie zginę. O nie! Nie, o, udało się. Ale dobra, po każdym cutscence jest zapis, więc to nie szkodzi.
Hermiono! Nadchodzi! Voldemort nadchodzi!
Wow. To było mocne, trzeba przyznać.
Harry! Harry, słyszysz mnie?
Uciekliśmy.
Tak.
Mogliśmy nie iść do Doliny Godryka.
Też tego chciałam. Sądziłam, że Dumbledore mógł zostawić tu miecz.
Nie zrobił tego! Miałaś rację. Sama wiesz, kto spodziewał się nas. Zabił Batildę, zastąpił ją wężem i zostawił w Dolinie Godryka, żeby na nas czekał.
Harry, nie! Musisz odpocząć.
A on odpoczywa? Sama wiesz, kto już nas wyprzedza na każdym kroku. Ron odszedł. Nie mamy tropów. A to znaczy, że musimy się sprężyć.
Wiem, wiem, ale... Harry, czytałam książkę od Dumbledora ze sto razy. Sprawdzałam wszędzie, ja wiem. Wiem, że gdzieś musi być wskazówka, ale... Poszukam znowu. Ty zadbaj o bezpieczeństwo. A ja, ja poszukam.
Hermiono! Hermiono!
No, mam teraz płaczę. Okej, mamy kolejne konfrontacje. Ciekawe, ilu ich będzie.
I ten skrzypiący lód. Okej. Dobra. Biegniemy. Jeden i drugi. Nice. Idealnie. Gdzie mam biec? Fuck! Pająki! Kto do mnie strzela? Gdzie, gdzie leci to zaklęcie głupie? A, tam! No tak, mogłam przypuszczać, że skoro się pająki tam pojawiły, no to o ten kierunek będzie chodzić właśnie. Gdzieś tu jeszcze jest jakiś głupi pająk. Ale nie wiem gdzie. Za mną były cały czas. Skubane. Dobra, uciekamy. Zaraz mi się tu pojawią śmierciożercy. Nac, na, znacy. Znaczy szmalcownicy. Wierzba bijąca. Tam nikogo nie ma. Masło Potter warty? Nie, żongler. Dobra. Wierzbę bijącą minęliśmy w końcu, jak odkryłam już sprint. Auć. Muzykę za głośno mam. Muszę ściszyć sobie słuchawki. Pauzujemy na moment, bo muszę ściszyć, nie wytrzymam. Dobra, mamy dwudziesty poziom Harry'ego już. Swoją drogą. To dobry znak raczej. Oki. Confringo muszę rzucić. Aha, czyli ja też siebie jeszcze nie wiem, jak daleko muszę odbiec, żeby siebie nie trafić przy okazji. Dobra. No. Okej. Już, styknie. Dobra. Załatwiłam go. To jest chyba obóz? Ciekawe, ile będzie tych osób.
A. Dobra. Mogłabym w sumie działać na jolo. Dobra. Tak niezupełnie, ale tak troszkę na jolo.
Dziękuję.
Dziękuję. Jedną z czterech, tak?
Dziękuję.
Mamy dwie z czterech. Felix Felicis. Dajcie mi wypić Felix Felicis. Eee. Pająków nie ma. Dobrze mówię? Chyba dobrze mówię. Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Okej, tam. Z której strony ktoś do mnie strzela, bo ja już nie wiem. Z góry? A, z góry. Coś ktoś tam popychał przypadkiem? Rzucaj te zaklęcia, Harry. Oh god. Damn it. Au. Zaraz to się źle skończy. Daj mi się podnieść. Nie, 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 nie mogę zaczynać od nowa. Muszę ochłonąć. Ochłonęłam? Ochłonęłam. Okej. Dobra, mamy kolejne osoby. O, jeszcze jedna. Trzy z czterech. Dobra, tamtego też już sobie porachowaliśmy. I tam mamy ostatnią osobę. Mogłabym równie dobrze, tak szczerze mówiąc, na jolo trochę. Po prostu przebiec. Chyba tak zrobię.
Nie ma tamtej osoby. A nie, jest dalej, zobaczcie. Chodźmy.
Uważajcie na siebie. Liczymy na was.
Misja ukończona. Brawo! Mglista Dolina. Inferiusy. O nie, Jezus Maria. Chyba, chyba nie. E, ulice Doliny. No dobra, no musimy wszystkie zrobić. Co ja poradzę. Okej. Dobra, boję się o te Inferiusy, że to może być jakaś porażka totalna. Że tu sobie nie poradzimy z nimi. Dobra, one gdzieś tu idą są. A czemu one ich nie atakują? Skąd one wiedzą? Akurat czy ja jestem eliksir życia? Dobra. Uciekamy stąd. Jak długi będzie ten atak? Ja się pytam. Bo ja za długo nie wytrzymam. A, dobra. Eliksir uzupełniający krew. Good. Jeszcze więcej ich tu będzie? Boże, tamte się już położyły. Z Inferiusami nie mogę walczyć. Nie ma takiej metody. O Jezu. Jezu. Jak długo to potrwa? Ty tu jesteś? Dobra, załatwiłam cię. Auć! Nie mogą do mnie dobiec. Auć! Nie mogę się dać przewrócić. To jest pewne. Bahanocydu nie chcę. Jezu, dajcie mi jakiś eliksir na krew czy coś. A, jak mnie te Inferiusy dorwą, to będzie dopiero śmiech i zabawa. Śmiechom nie będzie końca.
Oki. Biegniemy. Nie biegniemy, spierdzielamy. Powiedzcie, że mogę tędy w mogę. Super. Czy tamten, ten to jest truposz, czy to jest... Okej. Jakiś wzmacnia... O. Gdzie on jest? Wyciąg ze szczuroszczeta. Eliksir wzmacniający. Dobrze. I szczuroszczet. Super. Kto to? Powiedzcie, że ja tych... Aha, bo to są mieszkańcy jacyś, ja ich muszę chronić, tak? Gdzie oni są? Dobra. Ktoś jeszcze? Nice. Chyba już nie będą te inferiusy nam tu bruździć. A, ilu was tu jest? Pomocy! Dobra, oni mi pomagają w razie czego. To nie jest takie złe wcale. Fuh. Misja ukończona! Tak! Brawo! Najlepiej! Jej, ale się cieszę. Jezus, już myślałam, że to się nigdy, nigdy nie skończy. A tu mamy uratować schwytanych mieszkańców, co? No dobra.